Yo, pozdrowienia, pierwsza A po podstawówce i Milano, kurwa. Ja, łysa morda, łysa horda, ale wchodzi. Łysy tu podchodzi. Łysy se grzybową wcina, mama mu to przypomina. Długi chuj to nie jest lina, hashtag wazelina. Łysy, szykuj szparę, bo zaraz ci w nią wjadę. Krzywa mina, łysy adwentury w kinach. Łysy, nie krzycz już na dzieci, nie wpierdalaj mi ze śmieci. Łysy na światłach se stoi, stary już go z miotłą goni. Takiej damie nie przystoi, sprzątanie ludzkich gnoi. Mama zawsze mi mówiła, nie patrz na łazę, bo to zwykła świnia. Może nie jestem świetnym muzykiem, dla ciebie, łysy, będzie z połykiem. Palę skuna, walę skina, latam jak dywan Aladyna. Łysy dryftuje łyżwami po szynach, zjeżdża po rynach, bo zjeżdżalni nie używa. Łysy to pedał, każdy to wie, łysemu do dupy, kurwa, dorwę się. Łysy szmato, zdejmuj pończochy, mam zamiar dzisiaj zajrzeć ci pod galoty. Wiem, że jesteś młody, ale ja seksu niezwykle głodny. Łysy jak jego matka dupą wyginać lubi, jego ulubiony serial Korona Króli, bo jego królem jest właśnie on, boski Ludwik. Łysy poluje tylko na dobre sztuki. Łysy lubi gwałcić własne wnuki. Łysy jest jak Scooby, wiecznie głodny i zjarany i ma kumpla, co myć się nie lubi. A jego kumpel to jest Filip Heiser, jebany debil, uważam go za łajzę. Łysy, kiedy ciebie znajdę? Mam nadzieję, że w Kinder Niespodziance. Łysy, proszę, daj mi szansę, łysy mi ja nie gardzę. Mój ejakulat w małej szklance, pito szmato, dobrze radzę. To nie tak, że się do ciebie sadzę, w pizdę ci Bakugana wsadzę. Łysy lubi filmy oglądać w kinach. Zapytacie, czemu jego matka tam dupę wypina. Generalnie łysy to jest zdzira, ale mimo wszystko to jest moja flying gorilla. Pozdrowienia, kurwa, yo, yo, yo.